Siemanko, tu Herbatka z Bekonem. Spokojnie, Home Office nie zrobił mi przymusowej deportacji. Miałem po prostu dwa tygodnie wakacji.
Pieprzu Turków, kocham Pruszków!
Wiem, przez te dwa tygodnie ciszy już było, gdzie on jest? Czy to koniec kanału? Czy U K go zjadło? Spokojnie, opowiem później w tym odcinku, gdzie byłem i czemu ten wyjazd doprowadził mnie prosto do dzisiejszego tematu. Najpierw ogłoszenie liturgiczne. Zmiana niedzielnej mszy na środową terapię grupową. Od teraz Herbatka z Bekonem wchodzi w środy, czyli w ten magiczny moment, ten magiczny dzień, kiedy mózg mówi już nie chcę, ale jeszcze muszę. Bo zanim zaczniemy udawać, że Wielka Brytania jest cywilizowana, musimy porozmawiać o jej religii państwowej, herbacie. Co ku-? Za każdym łykiem stoi czyjaś historia, którą wyspy pamiętają tak, jak się pamięta najgorszą randkę. Chińskie liście, indyjskie pola i karaibski cukier, szejk z kolonii podany z uśmiechem miłej herbatki. A my wszyscy, zauroczeni angielską tradycją, pijemy grzechy świata, jakby to był syrop na kaszel. Herbatka z Bekonem to nie podcast o napojach, tylko o hipokryzji premium. Dziś dowiesz się, jak liść awansował na religię i kto za to zapłacił zdrowiem. Usiądź, zaparz prawdę, przygotuj się na gorący zlew faktów. Cukru będzie w chuj, ale i tak będzie gorzko. To kazanie z czajnika brzmiącego jak sumienie imperium na trybie głośnym. I pamiętaj, u nas bekon jest na śniadanie, sarkazm na kolację, a między posiłkami ironia prosto do waszej rączki. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i podbijajcie ten film. A jak już to zrobicie, to możemy zaczynać. Legenda mówi, że cesarzowi Chin wiatr zdmuchnął liść herbaty do garnka i powstał zen. Brytyjczycy spojrzeli i stwierdzili:
Wychodzimy i kurwa golimy tych frajerów.
dla Chin to był spokój duszy, dla Anglii spokój budżetu. Zielony napar stał się złotem, które na wyspach rosło tylko w Excelu. Gdy pojawił się zysk, liść dostał paszport służbowy. Kolonizacja spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, oddział Bergamotka i Bat.
Zabierać trzeba.
W porcelanie schowano kajdany, w cukrze odciski palców. Cywilizacja brzmiała jak zaproszenie na salon, a była prymitywnym wjazdem na magazyn. Kto ma czajnik, ten rządzi wrzątkiem i ludźmi. Chińczycy stworzyli napój, Brytyjczycy sprzedali do niego moralność w saszetce. Każdy kubek to mały pakt z kolonialnym diabłem. Nawet patrząc dziś na Liptona, spłacasz raty z dziewiętnastego wieku. Herbata nie była napojem dnia. To był płyn do prania sumień i pieniędzy w wersji Family Pack.
Max load siedem kilogramów pieniędzy.
Self-service dwadzieścia cztery na siedem trzeba prać. Kurwa, no i to jest piękny fotel, zajebiste.
Skoro w Wielkiej Brytanii liście herbaty rosły jak włosy na głowie księcia Williama, czyli słabo, zagotowali resztę globu. Z Azji zrobili ogród, z ludzi nawóz, z czasu harmonogram dostaw. Niech rośnie tam, gdzie bardziej brązowo. Polityka handlowa prosta jak plastikowy czajnik z Biedry. Indie i Sri Lanka poszły na tryb imbryk bez przerwy. Plantacje pękały szybciej niż obietnice polityków.
Cóż szkodzi obiecać?
Słucham? <laughs> O, nie wierzę.
To, tak, to, to, taki, to taki żarcik.
To nie było niewolnictwo. To była brytyjska wymiana kulturowa. Bicz w jedną stronę, herbata w drugą. Naród bez słońca zarządzał miejscami, gdzie słońce przypalało sumienie na well done. Torebka po torebce rysowała mapę świata jak dzieciak kredą. Tylko ta kreda była z potu i krwi. Nikt nie pytał, ile krwi kosztuje ten angielski spokój. Byle był mleczny i w ładnej filiżance.
This is good. <clears throat> No joke. It's really good.
Herbata sama w sobie jest gorzka jak true story o czynszach w Londynie, więc trzeba było ją posłodzić. Najlepiej cudzym cierpieniem. Cukier nie wyskoczył z łyżeczki jak królik z kapelusza. On wyszedł z trzciny, razem z potem z pleców niewolników przywiezionych z Afryki. Karaiby robiły za mikser imperium. Każdy kryształek to odcisk dłoni z Antigui i Barbadosu, podpisany potem i słońcem.
Fucking hell, it's Monday morning. I've got to work in the sun all week. I feel burnt already. Now it's Wednesday and I feel burnt to fuck.
Na plantacjach jak Betty's Hope słodki zapach był smarem maszyny kolonialnej. Widziałem to miejsce na własne oczy. Stoisz w ruinach, jest cicho jak w bibliotece, a gorąco jak w saunie. Kamienie parzą jak wstyd rodziców na wywiadówce. To nie muzeum, to trup w słońcu z logiem Empire Sugar Company. A w salonach? Czy mógłby pan podać mleko? I wie pan, my tylko zrównoważony handel prowadzimy. Brytyjskość w pigułce. Wypić cudze cierpienie i poprosić o dolewkę.
It's not about the money, it's the means to more.
Cukier, herbata, mleko, czyli święta trójca elegancji, sprzedawana dziś po sto torebek za funta. Czy herbata jest dobra? To bardzo dobre pytanie. Zależy, kto liczy kalorie, kto blizny i kto ją pije.
A pani nie, nie pije?
A skąd?
Nigdy pani nie piła? Teraz taki zapach uczułam.
Nie. Nie piję, pani redaktor. Lek, biorę leki.
Chińczycy nie chcieli brytyjskich gratów?
Nie. W zamian dostali towar, którego nikt nie odmawia. Uzależnienie. Opium w parze z herbatą. Duet jak Bonnie i Clyde, tylko z certyfikatem handlowym. Herbata za narkotyk. Najgorszy barter w historii. Imperium sprzedawało truciznę w porcelanie i mówiło, że niesie
Ogromny postęp, wielkie sukcesy.
Gdy Pekin powiedział koniec, Londyn przyjechał kanonierkami na negocjacje. Po brytyjsku, czyli najpierw bomby, potem small talk. Miliony ludzi uzależniono, żeby paru lordów miało Earl Greya do gazetki w Londynie. A kiedy Chiny się broniły, nazwano to zamachem na wolny rynek. Globalizacja po brytyjsku. Ty pijesz, oni płaczą. Słupek zysków rośnie jak drożdże. Dziś zamiast opium mamy reklamę mindfulness. Działa podobnie, tylko ładniej pachnie.
Czy mnie się zdaje, czy coś tu śmierdzi?
No, nie wiem, czy można im zaufać.
Milcz, głupcze, mam na myśli, że wali im dorszem z dzioba.
Z czasem herbata dostała brokat. Filiżanki błyszczą, spór o mleko przed czy po rozgrzewa bardziej naród niż derby piłkarskie Manchesteru. Kraj, który podpalił pół świata, kłóci się o kolejność cukru. To taktyka maskująca level ninja. Popołudniowa herbata stała się terapią zbiorowej amnezji. Miliony martwych?
Dobrze, wszystko w porządku.
Tak?
No, no.
To nie kult smaku, tylko kult wyparcia. Każde would you like some tea znaczy nie mów Indie. Czajnik zagłusza fakty lepiej niż hałasujący sąsiad wiertarką o siódmej rano. I jakoś wszyscy żyją.
No i co, że siódma rano? No to i tak godzinę opóźnienia mamy, bo najbardziej miękka ściana to o szóstej rano jest.
Do dziś herbata robi za plaster na głupotę rzeczywistości. Zamiast przeprosić, zalej. Zamiast zmienić, dolej. Witamy w świątyni czajnika, gdzie historii się nie uczy, tylko parzy ją na miękko. Cóż, takie jest życie.
Mnie oszukasz, przyjaciela oszukasz, mamusię oszukasz, ale życia nie oszukasz.
Na Wyspach Brytyjskich kubek herbaty to legitymacja. Klasa robotnicza pije z kubka po chipsach. Takiego, wiecie, Salt Vinegar Edition. Klasa wyższa, z porcelany, co pęka wyłącznie z rozczarowania. Jedni rozumieją terroir Darjeeling, drudzy rozumieją, że jest ciepłe. Wrzątek też ma drabinę społeczną.
Zapamiętajcie sobie to wszyscy.
Arystokracja miesza herbatę srebrną łyżeczką, a biedni tym, co zostało po zupce chińskiej. Mit? Picie herbaty to elegancja, a prawda? To społeczny Red Bull z mlekiem. Jedna filiżanka, by zapomnieć o kolejce w Tesco. Dwie o racie, trzy o imigrantach na pontonach. Potem duma, taka nasza kultura. Choć bardziej przypomina to zespół odstawienia na narodową skalę. Imperium trzymało ludzi w ryzach czajnikiem. Bak niezdrowy, a wrzątek.
A wrzątek jest bez dodatku glutenu.
Wiecie, co się działo, kiedy na Wielką Brytanię spadały bomby?
Doris, bombs are falling on Great Britain!
Nie pierdol, tylko wstaw wodę, przecież mleko się nie skończyło.
Tak, herbata była paliwem przetrwania i kocykiem na głowę narodu. W okopach pierwszej wojny podawana jak morfina. W okopach drugiej wojny było więcej czajników niż dobrych decyzji generałów. Brytyjski żołnierz walczył za koronę, ale wracał po kubek. To bardzo brytyjskie. Heroizm. Tak, ale mieszany łyżeczką.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Rząd wiedział, że bez herbaty morale padnie szybciej niż baterie w pilocie. Gdy brakło kul, przyjeżdżały skrzynie liści. Keep calm and carry tea. Taki mógł być nadruk na czołgu. Imperium może się walić, byle czajnik nie wystygł. To był jedyny moment równości. Każdy dostał wrzątek. Po wszystkim P T S D i czajnik w każdym domu. Wojna w stylu U K. Z mlekiem. Czy bez?
Daj jeszcze, kurwa, ser na to!
Imperium poszło spać, więc trzeba było obudzić jakoś budżet. Powstało British Tea Tradition Trademark. Elegancja bez dowodów rzeczowych. Reklamy? Uśmiechnięte gospodynie. Lord z gazetą, obrus bielszy niż zęby po wizycie w Turcji. Zero trupów, zero plantacji, tylko mleko, spokój i klasa premium.
Mhm. Dokładnie tak. I to jest życie. Pozdrawiam serdecznie.
Kolonializm zamieniono w lifestyle, niewolnictwo w retro estetykę, a beach w logotyp Twiningsa. Imperium zeszło z map, ale w czajnikach zostało na stałe. Każda filiżanka to mikrotęsknota za tym uczuciem, gdy świat słuchał. Dziś sprzedaje się to turystom po osiemdziesiąt jeden funtów za afternoon tea w hotelu Ritz. Z portretem królowej zamiast zdjęć z Antigui. Największy numer świata? Wybielić historię wrzątkiem. Herbata to napój narodowy. To długofalowa kampania reklamowa. I wszyscy ludzie połknęli call to action.
That's proper British, mate.
Polak w Anglii patrzy na ceremoniał parzenia herbaty i myśli sobie:
Dla mnie to chujem wali z kilometra.
U nas herbata to napój, a nie spowiedź generalna. My ją pijemy, bo po prostu lubimy. Brytyjczycy, bo wstyd. Liczą, że wrzątek zmywa grzechy jak płyn do naczyń. Chcesz mleka? Pytają z dumą, jakby wręczali klucze do miasta. A my Polacy, mleka? W herbacie?
Kompletnie cię pojebało.
Tylko to nie o smak chodzi. To teatr terapeutyczny. Kiedy nie możesz już niczego podbić, podbij chociaż temperaturę w czajniku. My Polacy widzimy absurd, Brytyjczycy tradycję. Może i my też mamy swoje herbaty winy, tylko bez porcelany. Brytyjczycy parzą imperium, Polacy kompleksy. Różnica? Oni sprzedali to światu, a my nadal przełykamy. A na Antigui, w ruinach Betty's Hope, rozumiesz, że historia nie jest notatką. To rana na żywo. Herbata nie oczyszcza. Co najwyżej pachnie jak odświeżacz sumienia.
Jaki kurwa smród, totalny smród, kurwa. Wszystko razem, kurwa, Suzana.
A więc następnym razem, gdy sięgniesz po herbatę, pomyśl o tym, co w niej pływa. Nie tylko liść, ale i echo plantacji, wojen oraz kampanii pij i nie pytaj. Herbata to lekcja, którą świat ciągle oblewa. Może dlatego Brytyjczycy kochają ją jak memy o pogodzie, bo przynajmniej rozgrzewa. Imperium zgasło, ale czajniki bulgoczą, jakby kuchnia była serwerownią nostalgii. Kiedy parzą spokój, świat patrzy. Tradycja czy gotowanie winy al dente. Historia jest jak herbata. Prawdziwie gorzka bez cukru. A może Anglicy po prostu wiedzą, że zło najlepiej smakuje z mlekiem i dobrym P R-em. Więc jeśli znów usłyszysz czajnik, to nie wrzątek, to echo imperium, które nie chce wystygnąć. Dziękuję, że byliście ze mną do końca. Pozdrawiam, cześć i czołem, na razie i na zdrowie. Niech gorzka herbata zawsze będzie z wami.